Będzie z pewnością liczył na to, że znowu obrona Jas Urbanowicz. Oni rozpoczynają to starcie między słupkami, już Państwu powiedziałem. John Murray w G K S-ie Tychy i Gościńskiemu, ani Komorskiemu. Teraz pomagając sobie rękawicą, Gościński sprytnie do Wronki i pierwsze uderzenie, ale już Wałęga, Wałęga, będzie przed szansą Wałęga i znakomicie Jan Krzyżek, młody zawodnik, który znakomicie wkomponował się w drużynę mistrza Polski. Znowu zagrożenie. Cichy, teraz ma mnóstwo tam przestrzeni, żeby oddać się, nawet strzał nie zdecydował się, Szczechura broni Nechwatal. Więcej czasu ma Gimiński, Marej pewnie łapie krążek, znalazł się na ich kijach. Nie jest to proste, jak widzimy. Znowu uderzenie i jeszcze raz Marej. Pomyłki. Philips. Tyszanie i blisko znowu zamieszania. I odpowiedź gospodarzy. Urbanowicz. Teraz jest szansa, ale przestrzelił Klimiczek. W delikatny sposób Tyszanie przez chwilę utrzymali się szczęśliwie przy krążku i teraz może być taka szansa. Mroczkowski, Mroczkowski, gol! jeden do zera dla Tyszan. Takich błędów w obronie popełniać nie wolno. Krystian Mroczkowski zostawiony sam, no i pokazuje, dlaczego on jest tym najlepszym graczem Polskiej Hokej Ligi. Przejął krążek, widział, że ma dużo miejsca, seria zwodów, seria balansu kijem na krążku, no i zaskoczony w tej sytuacji mógł stanąć oko w oko z Marejem. Jeszcze będzie jedna taka próba, Sawicki broni Marej. Krążek przejąć, udało się, Wałęga, Sołtys, Paś. Nechwatal nie był na to przygotowany, ale nie ma chyba już czasu na strzała, jednak jest uderzenie i, i poczekać na to, co zobaczą sędziowie. Trzeba oczywiście przewinąć ten nośnik, ten ostateczna. Nie ma bramki, a zatem jeden do zera. I zobaczymy, jak rozwiążą kolejne minuty tego starcia, bo wczoraj miał trzydzieste czwarte. To jednak Jastrzębianie przy krążku. Uj, uderzenie dosyć zaskakujące, ale Marej na posterunku dwa razy parkanem. Jeziorski i okazja z drugiej strony tafli. Jest zamieszanie pod bramką. Spóźnił się Rac, bliski był tego, żeby przeciąć to podanie, ale nie udało się. Chorzelski. Rzeszutko może próbować się sam. Z Sidem Kotlorzem i Mroczkowskim. Philips. Sawicki, teraz jest szansa, wystawienie krążka, ależ Howorka na bramkę, czy zatrzymany zostanie w tej sytuacji Wałęga?
I tak nieszczęśliwie w bandę uderzył, że niestety tego meczu już nie dokończy. Nie udało się Tyszanom wystrzelić. Paś! Znakomicie jeszcze. Znowu ustawiają się Jastrzębianie. Paś na środku. Jeszcze jedno uderzenie. Poprzeczka! Jas. Paś. I prosto w Mareję. Się walczyć o krążek Szczechura. Dobrze zablokował ten strzał, ale jeszcze zamieszanie i znowu. Mówię tutaj oczywiście o stracie gola. Kasperlik. Bryk. I Mar. Jas. I jeszcze raz Marej, ale już tam zaplątało się. Z krążkiem Podski. Gościński. Nechwatal. Robert Kalaber coś rozpisuje na swojej tablicy. Krzysztof na tafli. Galant. Jas przed bramkarza. Zamieszanie tam było, ale nie udało się oddać skutecznego strzału. Jeszcze będzie próbował Howorka dogranie przed bramkarza i Marej. sześć sekund to jest jedno wystrzelenie krążka, ale będzie okazja jeszcze dla Jastrzębian, choć Philips nie uderzył w światło bramki. Jeszcze Jas przed bramkarza, broni Marej. To chyba kluczowa interwencja tego spotkania i cieszą się zawodnicy G K S-u Tychy, bo ten jeden gol Krystiana Mroczkowskiego okazał się golem kluczowym. G K S Tychy, mistrzowie Polski, wygrywają w Jastrzębiu, biorąc rewanż za to, co wydarzyło się tutaj we wrześniu. Wygrali jednym trafieniem.